Nie tłumaczę dlaczego, bo tutaj poprzednio intensywnie tłumaczyliśmy sobie, więc to robię w pamięci, a ty możesz sprawdzić, czy ja dobrze ustawiłem te przecinki. dwadzieścia osiem tysięcznych, czyli mamy raz, dwa, trzy, czyli będzie zero, zero, dwadzieścia osiem. O! W ten sposób bądź czujny, bo takie zadanie może się na pewno pojawić. Zamiana ułamka na liczbę. A po drodze jest dzielenie, no bo ułamek jest tak naprawdę dzieleniem. Tyle o dzieleniu. A więc wiemy, podsumujmy to sobie, że jak mnożymy jakąś liczbę przez liczbę, która ma na początku jeden i ileś tam zer, to przesuwamy przecinek w którą stronę? W prawo. A jak dzielimy jakąś tam liczbę przez liczbę, która ma jedynkę i później ileś tam zer, to przesuwamy ten przecinek o tyle zer, ile widzimy, ale w lewo. Bo pamiętaj, mnożenie to znaczy, że liczba rośnie. Dzielenie to znaczy, że liczba, ta, którą dzielimy, maleje. Maleje. Przesuwanie przecinka w prawo właśnie powoduje, że liczba będzie rosła. Przesuwanie przecinka w lewo powoduje, że liczba będzie malała. Niech ci się to nie pomyli. Te kierunki, w których należy przesuwać przecinki przy mnożeniu i przy dzieleniu. I na tym koniec lekcji.